Siemanko ziomeczki, z tej strony Adam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Pet Simulator i dzisiaj rozdamy po pierwsze naszego huge'ika dla widza i coś jeszcze zrobimy. I zrobimy serial, o którym powiem wam później. Tutaj mamy 1000 ticketów i zrobimy opening tych 1000 ticketów na kolejnym odcineczku. Na kolejnym odcineczku sobie te wszystkie tickeciki otworzymy, aby był huge. Ale dobra. Ja lecę losować i widzimy się za chwilę. Okej, widzowie, musimy wejść jeszcze raz do Robloxa, bo losowałem. I wygrał Niekumaty ty wy ty. Gratuluję bardzo serdecznie, Niekumaty. Mam nadzieję, że wszystko kumasz i się cieszyć teraz, bo w mailboxiku za chwilę zobaczysz pięknego huge'ika. Za chwilę pięknego huge'ika zobaczysz. Bo to jest... Nie, no to ja na to nawet nie patrzę. Niekumaty ty wy ty. Niekumaty. Wdajemy naszego huge'ika, potwierdź. Niekumaty, niekumaty, ty wy ty. O, fajnego skinka masz. GT, wykrzyknik. Niekumaty, ty wy ty. Gratuluję bardzo serdecznie i huge pecik wleci na twoje konto. Masz już huge peta w mailboxie. Jakby co, to daj znać. O matko, jak ty mam te... Dobra, nieważne, ale zapytacie, Adam, o czym jest ten odcinek? Dzisiaj zaczynamy serię od zera. Nie od zera, tylko na tym koncie lecimy po Titanica dla widza. Tak, dla widza lecimy po Titanica. I ogólnie, jak mogliście zauważyć na początku odcinka, na górze tutaj, na górze jest napisany nick mój. Mój nick, na który wysyłajcie, który najlepiej, żebyście mi wysyłali to. Najlepiej możecie mi wysyłać. Możecie mi wysyłać gifty i będziemy robić różne rzeczy. O matko. O matko. Zakręćmy tylko teraz 3 razy. Nie, no niestety. No więc, dobra. Zakręćmy potem ostatni raz jeszcze. Zakręćmy teraz ostatni raz i idziemy.
Dobra, to no to lecimy na Trading Plaza, posprzedajemy coś. Nie, nie, nie mogę z tego. Ale pamiętajcie, tutaj macie nick mój. Macie tutaj na górze mój nick. No i możecie mi wysyłać mi gifty na tą serię. A ja bez przedłużania lecę na Trading Plaza. Okej. 9 gemów kupujemy, żartuję. Musimy dobrze inwestować gemy. Ile taki jest normalny warty? Nikt nie wie. No wiecie, ktoś wie. Ja nie wiem. Dobra, 22, 22 golda. I ja ogólnie, wiecie, jaka jest akcja? Za 150 Robux Forever Packa zdobyłem. Dobra, co chcesz? I'm YouTuber. No za co to chcesz? Nie, nie, nie. Mi to niepotrzebne, sorry. Sorry, ale mi to niepotrzebne. Już coś ci mogę dać, to nie to. Dobra, nieważne, canceluj. Dobra, pamiętajcie, tutaj na górze macie majnik. Czekajcie, to na przykład kupimy i wyślemy to. Zdam sprawę, widzowie, teraz właśnie troszeczkę gemów straciliśmy. Czemu to jest warte tyle? Jak my to kupowaliśmy, to było warte 40, 14, nie, Boże, to było 14 milionów warte kiedyś. Na początek to będziemy wystawiać grubo poniżej rapu. 7.5, 7.5 K. Ale pamiętajcie, nick tutaj i wysyłajcie. Ale już będziemy wystawiać teraz, już nie będę gadać. Nie wystawię to nawet za 7.1 K. Wiem, że to mi się nie opyla, no ale jakoś musimy mieć hajs. No i już się sprzedaje 20. Nie, za tanio, za tanio, 20k to nie. Zagapiłem się, 25k jak już coś. 25. No i patrzcie, jaki great ceny. Patrzcie, jaki great deal. No i teraz tak kusi to kupić. Teraz to teraz to.
Może niedługo my zrobimy opening takich trzech, takich na przykład, no nie wiem, 2000, ale dobra, to nieważne. A i pewnie zapytacie jeszcze, jakie, i zapytacie, musimy, i jeszcze jedna rzecz, to jak chcecie mi dodać do znajomych, to majniczek, o, to jest dobre już za to. Mój, to dodaję znajomych od jednego huge'a, którego mi dacie. Ja to dlaczego zapytacie wtedy teraz, ale Adam, po co ty to kupiłeś? A bo dlatego, że jak jutro będę mógł mieć za troszeczkę taniej, bo Tymek tego huge'a, takiego huge'a z Forever Packu, nie z Forever Packu, zdobył z tego, no wiecie, jak to się nazywa, z Obby. No. Dobra. Z Obby i nie opłaca się. No, a z Obby to sobie zgarnął z pierwszego Obby. Przychodził, mówił, że marzy o huge'e. I wiecie, to tak w ogóle tworzymy te skrzynki. Skrzynki tworzymy. Bo to się... Ej, widzowie, to się te skrzynki opłaca otwierać. Ja wiecie, co ja widzowie teraz robię? <laughs> Wy nie wiecie, co ja teraz zrobię. Idziemy kupować skrzynki, widzowie. To jest taki na sposób na zarobek. No to się opłaca giga otwierać. Te drugie, to się ich nie opłaca. Dobra, wracam, jak będziemy na Trading Plazie. No widzowie, widzieliście. No tutaj się może i nie opłaca. Nie. Poczekajcie, 7000, 7000. Szybkie 7000 musimy zrobić. Szybkie 7000. No żartuję tak. Jak się tutaj to sprzedaje? No nie, jakbym chciał być tym typem. No powiedz mi, typeczku, że dla ciebie za mało to jest. Rainbow Titanic. Kolejny Titanic, kolejny, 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 kolejny i kolejny Titanic. Pay to win, pay to win, jak nic. Dobra, nic się nie sprzedaje. To jedziemy szukać tam jej 5000 za 5000 gemów. To otwieramy na pewno, to będzie tyle zarobek. Będzie perfekt zarobek.
Wait, wait, wait. Ja Titanic Battle. Śpiewałem? No się zbagowało, super. Super, super. No to już można. Co? Dobra, nieważne. Jeszcze raz będziemy po prostu szukać hasła. Dobra, ale te skrzynki się mega opłaca, widzowie, otwierać ogólnie. Pamiętajcie, macie tutaj Adamo Nieparo na górze, tutaj teraz to zabiorę, żebyście mogli widzieć lepiej. Adamo Nieparo. Niczek Adamo Nieparo. Więc serdecznie zapraszam do zakupu. Nie mogę. Dobra, szukamy dalej itemów. Mini chestów 5 ze 100 tysięcy. Nie. Ktoś przed sekundą to kupił, abym miał taki zarobek. Milion diaksów już bym zrobilibyśmy już. Przybilibyśmy już próg miliona diaksów. Zobaczcie. Poczekajcie, wystawimy tutaj szybko. Zobaczmy, ile zarobimy z tej skrzynki. Nie, nie, ja widzowie nie wytrzymię. Kupmy teraz te, które zostały temu typeczkowi. I to będziemy mieli 900 tysięcy. O Jezus, teraz to naprawdę przewaliliśmy. Teraz to słabiutko przewaliliśmy. No to już jest niepotrzebne. Bo już to już nowy event. W tym evencie grałem tylko na kompie i oczywiście musiałem wydać tam troszeczkę, troszeczkę pieniążków. Ale dobra, lecimy dalej. Widzowie, trzymajcie kciuki. I ten Titanic, widzowie, jak już mówiłem, będzie chyba najlepsze rozdanie, jedno z najlepszych rozdań w Polsce. To jest rozdanie na Titanica. Fajnego Titaniczka, którego możesz zgarnąć właśnie ty, jeżeli wyślesz. Zobaczmy, czy się będzie opłacało. Mamy 821, miałem 866. O, 866. A teraz mam. Kupmy jeszcze jedną skrzyneczkę. 824. Ojej, już Maria, to nie wiem. Czasami jest nie wiadomo, czy dobrze ci da, czy źle, no ale zazwyczaj oddaję dobrze, jak teraz patrzę. Dobra, to szukamy tych skrzyneczek i dobijamy dzisiaj milion. Tak, o, dzisiaj dobijamy milion.
Ale my 600 tysięcy, to dostaliśmy z tego 700. Może myślimy kupić w jakiejś hurtowej ilości i potem i będzie milion gemów? Sprawdźmy to. Przepraszam, jak słyszycie w tle dźwięki. Więc ja was nie zmuszam co do tych huge'y. No ale wiecie. Każdy chyba chce Titanica. No nie. Dobra, ja nie wiem, ja już nie wiem. To jest już dobra cena, ja naprawdę się boję tego. Widzowie, ryzykujemy, wydajemy połowę swojego siana na to. Teraz to otwieramy. Nie kliknij. O Jezus, nie opłacało się. Wiecie to? Kusi. Mieliśmy zarabiać, a przewalamy. No widzowie, tak kusi to kupywać. Błagam, niech to się nam opłaci. Mogliśmy kupić to taniej, no wiem. No ale wiecie. Coś będzie się opłacał? O Jezus Marii. Okej, czarny. 4000 to daje. Nie, no my teraz tylko przewalamy gemy, no ale wiecie co? Poszukajmy jeszcze raz, jak nie będzie tanio, to po prostu kończymy już tego kupywania, bo troszeczkę za dużo tego. A, i widzowie, jak możecie nawet przykładowo są szanse, że będziemy otwierać te 2024 gifty, jeżeli będziecie wysyłać. Ale do znajomych, jak chcecie mnie dodać, to cena 1 huge. Dobrze. No matko, czemu? A widzicie, tutaj nie zawsze dogamy. Dobra, kupujemy ostatni raz, już obiecuję.
Tak mnie to kusi, no ale nie mieliśmy przewalać gemów. Ach, no dobra. No trudno się mówi, to ma być ciekawy odcineczek, żebyście mieli co oglądać. Pamiętajcie, tutaj na górze niczek. Macie i będzie albo opening giftów, gdzie jest duża szansa na tytana. No albo wiem. Zobaczmy. Ostatni raz kupiłem. Ja po prostu zwariuję. Ja po prostu, widzowie, nie wiem już co robić. No i co ja zrobiłem? 22. Dobra, mnie już nawet nie interesuje, bo to będzie sobie spadać cenie. Dobra, mamy milion, próg miliona przybiliśmy. Let's go. W ogóle się nie cieszę. 7,5. No nie, ten ticket. Ticket, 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 ticket. Ticket za 100. Jeżeli widzieliście mój odcinek z Pets Go, to niedługo będzie kolejny i znowu bez głosu niestety. Kombinem. Możemy teraz tak skombinować klucz. Kupić tych górnych części dużo i potem tak powoli kupywać ten dolny i będziemy tak... Taki zarobek, to się nazywa zarobek. Dobra, kupujemy K. Nie, tutaj K. Będziemy już powoli kończyć odcineczek. Ale jeszcze raz gratuluję niekumatemu. Nie można tego, a to można, nie, a to można. No nie mogę z tym. Nie ma dolnej części tego klucza. Jeszcze tych. Nie mogę. Ale dolny już się znajdzie. Oj, gdyby to wszystko miał.
Nie, nie mogę. Dobra, widzowie. Powolutku kończymy. Nie wiem, czy jest cokolwiek. Nie, nie wiem, czy jest sens cokolwiek robić. Robuxów chyba nie mamy nawet. Nie, nic nie chcę, nie zmuszajcie mnie do wydawania kasy na tą grę. No dobra, widzowie, nie ma co robić. Nara.